Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Dust An Elysian Tail. Jest to dwuwymiarowa gra akcji z elementami RPG jednoosobowego studia Humble Hearts, w którym kieruje Dean Dodrill. Fabuła opiera się na historii przedstawionej w filmie animowanym Elysian Tail, stworzonym przez Deana i jego żonę. Wcielamy się w tajemniczego zakapturzonego bohatera, który jest uzbrojony w antyczny, posiadający magiczne właściwości miecz Abrah. Bohater w towarzystwie wiernego przyjaciela Fidgeta wyrusza w przygodę pełną niebezpieczeństw, aby oswobodzić gnębioną przez złoczyńców wioskę i odkryć tajemnicę swojej niejasnej przeszłości. Gra prezentuje się bardzo dobrze, a walka jest niesamowicie satysfakcjonująca. Ja pograłem sobie jakieś pół godziny i chciałbym wam teraz pokazać rozgrywkę. Wczytam sobie save, który tutaj posiadam i zobaczmy, co to będzie. Aha, moi drodzy, tutaj mam walkę z bossem, no ale dobrze, możemy zacząć od tego. Przewinę sobie tutaj rozmowę, ponieważ bohaterowie rozmawiają między sobą. To jest Fidget. No i ja kieruję sobie bohaterem o imieniu Dust. Już wiem, że tego przeciwnika będę musiał pokonać sobie tak skacząc na niego i dzięki temu będzie mu malał ten pasek. Muszę go omijać, ponieważ jestem na 3 strzały, które on wykona i niestety ginę. A te białe punkty na ekranie to takie krople, które wypluwa z siebie Fidget. Dzięki temu on pomaga mi w walce. Już połowę życia przeciwnika uszło. Ja już wiem, że za chwilę zdarzy się coś nieprzewidywalnego, ponieważ przyjdzie do mnie jeszcze dwóch takich samych kolosów. Zobaczmy sobie, jak uda mi się ich pokonać. Mam nadzieję, że za pierwszym razem. Ten tutaj już prawie jest na wykończeniu. Muszę wam przyznać szczerze, że moi znajomi zachwalają tą grę niesamowicie. Ja jestem pod wrażeniem. Te wszystkie elementy tutaj otoczenia są bardzo ładnie narysowane. Walka jest niesamowicie satysfakcjonująca. Dodatkowo te elementy RPG, które ja uwielbiam, po prostu uwielbiam takie platformówki z elementami RPG, dlatego też jestem w siódmym niebie.
Myślę, że wielu z was też jest takiego samego zdania, dlatego Dust Elysian Tail będzie dla nas niesamowicie wciągającą pozycją. Ja tutaj pokonam sobie tych wrogów i mam nadzieję, że jeżeli uda mi się to zrobić, to dostanę punkty doświadczenia, tak żebym mógł wam pokazać, jak moja postać wydaje punkty na ulepszenia siebie. Jeszcze tylko połowa. Na ekranie oczywiście nic nie widać, jest jakaś burza dodatkowo, deszczyk. No ale trzeba sobie jakoś radzić. Jeszcze nie wiem, na ile jest długa kampania w tej grze. Historia przedstawiona, myślę, że jest na około 5 do 10 godzin. Nie pytałem w sumie znajomych, ale jeżeli ktoś poleca mi grę, to na pewno nie jest to gra krótka na godzinę czy dwie. No i ostatni dwa ciosy. No i koniec. Udało się, tutaj pominę tą scenkę, ponieważ nie chcę wam spoilować i lecimy sobie dalej. Mam dostępny kolejny gem, żeby dodać do mojej postaci. Mogę dodawać do maksymalnego zdrowia, ataku, obrony oraz do fidgeta. Ja myślę, że dobrze będzie, gdy dodam sobie do maksymalnych punktów zdrowia. Potwierdzam. No i możemy sobie iść dalej, a jeszcze pokażę wam tutaj inwentarz. Tu mam owoce, które mogę sobie używać, by moja postać odzyskiwała zdrowie. Aktualnie nic nie posiadam. Do tego jest zbroja, ulepszenia mojego miecza. Tutaj jest sakwa na przedmioty oraz klucze. Na dole mamy pierścionek. Tutaj jest drugi pierścionek. No i naszyjnik. Idziemy dalej. I tutaj jest część jakiegoś miasta. Zobaczymy, co na mnie czeka. Rozdział pierwszy. Przeznaczenie. Tutaj jakaś wstawka filmowa. Aurora Village. No więc doszedłem do wioski, moi drodzy. Zobaczmy, czy tutaj jeszcze są jacyś przeciwnicy. Czy to będzie tylko rozmowa z bohaterami.
Hold it right there.
If you're referring to the
A tu jacyś strażnicy.
That was so you're saying
Pomijamy to szybciutko.
I suppose.
interesting.
If you're
Whoa, whoa.
What's been happening?
I guess you. They used to. No one's been speaking.
We're
No i oni mówią, że tutaj hordy potworów zaatakowały to miasto i
like you said.
Please.
trzeba będzie im pomóc zapewne. Dobra, lecimy sobie dalej. Mamy odkryty nowy region. Będę pomijać te wszystkie rozmowy.
I zaraz zobaczymy. A tu jest jeszcze jakiś gość, który coś dla mnie ma. Pomijamy oczywiście. I mogę sobie przechodzić w prawo. No to będzie takie rozwleczone, dlatego też pominę te rozmowy i po prostu pójdę walczyć. Tutaj też jest ktoś jeszcze do rozmowy, ale to mnie raczej nie interesuje w tym momencie. Dobra, dobra. A tutaj ta postać mnie zatrzymała. Mam nadzieję, że niedługo skończy się już to miasto. Kolejna rozmowa moich bohaterów. No i tutaj jest miejsce, do którego miałem się dostać. Kowal. Czyli będę może mógł ulepszyć sobie swoją broń. Zobaczymy. A mogę sobie kupować owoce. To też uczynię. No i więcej już nie będę brać, ponieważ mam bardzo małe ilości złota. Przejdziemy sobie przez to miasto czym prędzej, bo chciałbym jeszcze trochę powalczyć. Jak widzicie, tutaj jest bardzo, bardzo wielu bohaterów niezależnych, NPC-ów tak zwanych, którzy mogą ze mną porozmawiać. Teraz dostaję się do nowego regionu i mam nadzieję, że tu będą nowi przeciwnicy. Jakaś dziwna rzecz, pewnie jakaś budowla. No i hordy potworów na mnie czyhające. Archer's Pass. Przejście łucznika. Tutaj nie mogę, więc idziemy sobie do góry. Pomijam rozmowę. Wow, i jakieś latające potwory na mnie tutaj czekają. Fajnie, fajnie. Ale ja muszę to odejść na prawo. I jak już będzie ich więcej skumulowane w jednym miejscu, no to używamy mojej ulubionej umiejętności. Wow, ale wyleciałem w powietrze. To było genialne. Zaraz pewnie dostanę znów jakiś punkt doświadczenia. I te podniebne loty są niesamowite. O, spadłem niestety. Ale... Ach, teraz oberwałem. Tam coś na dół wypadło. Co to jest? Aha, 20 doświadczenia i jakiś naszyjnik dla mojej postaci. Tak więc po drodze nie tylko w sklepie możemy dostać jakieś przedmioty dla mojej postaci, ale też od przeciwników. Czyli normalnie jak w każdym RPG-u.
Bardzo efektowna gra, moi drodzy. Mam nadzieję, że nikt z was oglądając to nie dostanie epilepsji. Dobra, ja dostałem poziom i przydzielę sobie go tutaj jeszcze. Myślę, że do ataku. Pora zapisać grę. Zrobię sobie na kolejnym slocie. I to by było na tyle z gry Dust An Elysian Tail. Jest to niesamowicie wciągająca i bardzo pięknie wyglądająca gra, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam, cześć!